Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie i dzisiaj przedstawię Wam stronę z serwerami V P S. Oczywiście dostaniecie ode mnie bonus, ale to będzie pod koniec odcinka. Tak więc zaprezentuję Wam stronę dzisiaj Mintshost, no, od której kupiłem sam, przetestowałem oczywiście i mogę Wam go polecić, ten serwis. Przetestowałem serwery V P S i powiem Wam jedno. Są bardzo dobre, stabilne, no i w miarę tanie. Tutaj jak widzicie macie podany cennik mniej więcej, tutaj z Windowsem, to są na pewno te tak. I mm, powiem, co to jest V P S, bo może niektórzy nie wiedzą, a trafili na ten film, a może akurat go potrzebują. Jest to taka wirtualna maszyna, która działa w jakiejś serwerowni i to jest taki komputer, komputer, który chodzi gdzieś w jakiejś serwerowni i mamy do niego zdalny dostęp przez nasz komputer, nie wiem, telefon, smartfon, jeśli mamy Androida, albo na przykład iOS-a, czy inny system operacyjny na telefonie, ale możemy sterować nimi z kilkunastu, no, z komputera, z urządzeń. Także o to nie ma problemu. I co możemy na takim serwerze robić? Możemy postawić na przykład serwer, możemy sobie na przykład ściągać jakieś rzeczy na ten serwer, a następnie z pełnym transferem przesyłać sobie na swój komputer. Możemy sobie, nie wiem, jakieś aplikacje obliczeniowe ustawić na tym serwerze. No i tak jak widzicie, tutaj macie stronę, link do tej strony. Ja go podam oczywiście w opisie na końcu, tam będzie oczywiście z bonusem, czyli z dwudziestoprocentowym rabatem, ale to na koniec. I teraz tak, możecie sobie zamówić kilkanaście opcji, tutaj macie ile ma ramu, dysk, wszystko podane. I oczywiście z Windowsem, są też inne z Linuxem, ale z Linuxem jest o tyle gorzej, że nie wszystkie programy chodzą, a przynajmniej większość nie chodzi. Lub no nie ma kompatybilności z tym systemem i dlatego też lepszy jest Windows. Zawsze mamy te sto procent, że działa nam. To oczywiście kup-, kupowanie jest bardzo łatwe, tam przechodzimy dalej, płacimy o-, mo-, możliwość płacenia PayPalem, także myślę, że tam problemu nie będzie. I co dalej? Jeśli kupimy taki serwer, musimy poczekać około dwóch dni, nie wiem, zależy to chyba od nich, ale ja na przykład dostałem po dwóch dniach. Dostajemy dane na e-mail i jeśli co robimy z takimi danymi? Po, po otrzymaniu takich danych wpisujemy zdalny, yy, zdalny, pol-, podłączenie z pulpitu zdalnego. Dzięki temu będziemy mogli połączyć się z naszym, z naszym komputerem. No i tutaj wpisujemy I P, które tam będzie podane. Oczywiście tutaj akurat tego nie mam, bo no, to jest nowy, nowe podłączenie, ale można sobie to zapisać bardzo fajnie. I aczkolwiek po połączeniu się otrzymam normalnego Windowsa, za chwilę Wam zaprezentuję. I tutaj czekajcie, jeszcze raz.
Chwila, bo tak, tutaj mamy i łączymy się z takim serwerem. I teraz jak widzicie, mamy serwer V P S, na którym działam program. Akurat u mnie działa Tibia, to jest mój program. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że mamy takie coś i normalnie Windows tak jak wychodził. I proponuję ściągnąć program TeamViewer, dzięki któremu będziemy zarządzać z innego programu, ponieważ po wyjściu z tego programu będziemy mieli taki problem, że mm, on często się wylogowywuje. Dlatego najlepiej jest wejść potem z TeamViewera, który nie wylogowuje nam tego, nie wylogowuje nam systemu i aplikacje ciągle chodzą, bo tam mogą być zamrożone bodajże, co no może nam przerwać jakieś aplikacje lub jakieś obliczenia. TeamViewer jest poza tym chyba szybszy i mniej zasobożerny dla tego serwera, także radzi sobie z nim lepiej i po prostu polecam go korzystać. I tutaj mamy na przykład przykładowy kolejny serwer, już z TeamViewera, oczywiście zmniejszona rozdzielczość, żeby szybciej chodził i tym podobne. No i tutaj jak widzicie mam serwer, no programy jakie chcę, mogę sobie odpalić, na przykład Tibia, to akurat jest taki przykładowy program, do którego używam tego serwera. Także no to chyba będzie na tyle. Powrócę do tej strony. No i oferta jest bardzo dobra chyba. Powiem tak, przeglądałem bardzo wiele, około trzydziestu serwisów takich V P S i z Windowsem jest to najtańszy serwer V P S. Nie ma tańszego. Stabilność przez miesiąc korzystałem, ani, ani razu nie miałem potrzeby pisania do supportu, a na początku, gdy go zakupowałem, bo support jest bardzo szybki, odpisuje miły, nie, nie czepia się jakoś, pomoże zawsze, także obaw tutaj nie ma, nawet jeśli ktoś tam nie za bardzo się ogarnia takich rzeczy, to myślę, że pomogą. Także to chyba będzie na tyle. Aha, i teraz tak, promocja, tak. Podam wam link, z którego jeśli się zarejestrujecie i przy zamówieniu wpiszecie pewne hasło, które będzie również w opisie, jeśli zapiszecie je, do, yy, wpiszecie je po prostu tam przy zakupie jako kod rabatowy, otrzymacie minus dwadzieścia procent na każdy V P S zamówiony na tym serwisie. Ale to jest oczywiście wymuszone warunkiem tego, że musicie zarejestrować się z tego linku. Po rejestracji z tego linku i, i po wpisaniu tego kodu rabatowego, na przykład za ten serwer, czyli jak kosztuje osiemdziesiąt złotych, to zapłacicie około sześćdziesiąt cztery, coś koło tego. Także myślę, że się opłaca, no te dwadzieścia procent. To jest oczywiście tylko raz do użycia. W sensie nie dla pierwszej osoby, która to ogląda ten film, tylko dla, pier-, dla pierwszego serwera, który zakupicie i oczywiście z tego linku. Także no, życzę Wam no, miłego, no, miłego, no, wydajnego V P S-a i żeby Wam służył. No i na pewno wiem, że się nie zawiedziecie na nim, bo są bardzo dobre. To będzie chyba na tyle. Trzymajcie się, cześć.